Cześć, z tej strony Szczęsny Kamil, HiTec Team. Jestem trenerem personalnym, a także aktywnym kulturystą i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak w ogóle podjąć treningi na siłowni, jak zacząć i jak rozplanować sobie wszystkie treningi, powiedzmy, w ciągu tygodnia. Jeżeli chodzi o początek naszej przygody z siłownią, jeżeli jesteście zupełnie początkującymi, warto zgłosić się do osoby, czy to starszej stażem, czy może trenera, instruktora dyżurnego. Jest to na pewno duża pomoc w tak dość sporym przedsięwzięciu, ale jeżeli już zabieracie się za trening siłowy, zacząć od podstaw, tak? Wielostawowe ćwiczenia i tutaj proponuję, tak jak myślę, że większość, wolne ciężary. I teraz nie bać się tych wolnych ciężarów, starać się poprawnie wykonywać ćwiczenia technicznie i nie zrażać się do tego, że coś nie wychodzi. Często osoby początkujące mają problem z przysiadem, a robiąc przysiad odrywają pięty od podłoża, wysuwają kolana za linię stóp, czy też kładą się na kolana. I nie jest to związane często tylko i wyłącznie z złym wzorcem ruchowym, jaki gdzieś tam sobie dopatrzyli czy nauczyli się na lekcjach wychowania fizycznego, a często jest to też spowodowane siedzącym trybem życia. Zanim ktoś podjął próbę treningów, a wielogodzinne siedzenie przed komputerem, a później spanie w pozycji bocznej powoduje przykurcz tylnego pasma, tak, dwugłowych ud pośladkowego, mięśni pośladkowych, a także gdzieś tam biodrowo-lędźwiowego czy mięśni przykręgosłupowych, co tak naprawdę przeszkadza nam w pełnym ruchu. Tak samo, to samo tyczy się w sumie każdego ćwiczenia, zarówno martwego ciągu, czy też wyciskania sztangi na ławce płaskiej, choć tam myślę, że większą rolę odgrywa chociażby obręcz barkowa. Także na początku dbać o te ćwiczenia wielostawowe, o wolne ciężary, nie zrażać się do nich, a raczej podejść troszeczkę prozdrowotnie, przygotować nasze ciało do tego poprzez chociażby rozciąganie, rozluźnienie mięśni przykurczonych i dbanie o poprawną technikę. Także zaczynać od pustego gryfa, bokiem do lustra, popatrzeć na siebie, skorygować, poprosić ewentualnie osobę bardziej doświadczoną o pomoc. Jeżeli chodzi o trening, ja proponuję zawsze na początku pierwsze 3, nawet do 5 tygodni tak zwany trening ogólnorozwojowy, gdzie od 2 do 3 razy w tygodniu z przerwą pomiędzy sesjami treningowymi 1 lub 2 dni. Wykonujemy trening całego ciała w zależności od partii. Na duże partie mięśniowe jest to od 3 do 5 serii, na małe od 2 do 4. Wszystko w zależności od stanu zdrowia osoby. A jeżeli chodzi o zakres powtórzeń, najbezpieczniejszy jest gdzieś tam powiedzmy te 12-15 powtórzeń. Dodatkowo taka ilość powtórzeń pozwoli Wam przeanalizowanie całej techniki ruchu, motoryki tego ruchu i łatwiej będzie Wam się nauczyć poprawnej techniki. Także dbać też o to, żeby ten trening był dla Was odpowiedni, tak? Dobrać sobie w ten sposób ćwiczenia, kolejność ćwiczeń, żebyście każde ćwiczenie mogli wykonać poprawnie, a jeżeli nie wykonujecie go poprawnie, żebyście mogli skontrolować, tak? I myślę, że pierwsze właśnie takie 3 do 5 tygodni zrobić sobie trening ogólnorozwojowy. I on jest taki troszeczkę na zasadach FBW, czyli Full Body Workout, bo jakby to nie patrzeć, jest to pewna odmiana. Tutaj nie szastać dużymi ciężarami, stopniowo sobie zwiększać obciążenie treningowe. I myślę, że taki trening na początku przygotuje Was do dalszej przygody z treningiem siłowym, gdzie już będziecie mogli doobrać konkretny kierunek zarówno treningu, jak i rozwoju Waszej sylwetki, czy też formy sportowej. Także jeszcze raz się powtórzę, nie zrażać się do tych wolnych ciężarów, do ćwiczeń wielostawowych, takich ciężkoatletycznych jak przysiady czy martwe ciągi, a raczej zadbać o poprawną technikę, bo to będzie tylko dawało Wam pewne benefity w przyszłości, tak? Subskrybujcie nasz kanał, odwiedzajcie nas na Facebooku. Dziękuję.